Było raz sobie jajko mądrzejsze od kury. Kura wyłazi ze skóry, prosi, błaga, namawia.
Bądź głupsze!
Lecz co można poradzić, kiedy się kto uprze?
Pewien fotoreporter szedł za pewną kurą, aż wszedł na jej podwórko. I spytał, wstrząsnąwszy fryzurą.
Przepraszam, czy pani jest kurą?
Kura gdaknęła, że kurą, więc wyjął notes i pióro.
Czy z pani, proszę darować, jest zwykła kura domowa, czy zaraz kilka mazynek, bo znają taką rodzinę.
Jak pani żyje w zagrodzie?
Co teraz w kurze jest w modzie?
Czy własny wylęg jajek, czy sztuczny, jak prasa podaje? Pani pewnie na prasie, jak kury na pieprzu zna się.
Słodką mam tajemnicę, życie stało się bajką.
Słuchaj, szepnęła kura.
Słuchaj, będziemy mieć jajko.
Ko, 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 ko. Słuchaj, będziemy mieć jajko. Ko, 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 ko.
Wszyscy dostaną tego, co trzeba. Piekarz więc drzewa, chłop nas zaś chleba, siana krasula, kogut masełka, kury zasługa, to bardzo wiele.
Cieszy się rodzina, że tu dla nas wszystkich projekt się zaczyna. Że tu dla nas wszystkich projekt się zaczyna.
Hej, koko, koko, jego spoko, kura leci niewysoko. Wszyscy razem zaśpiewajmy, naszym doping dajmy. Koko, koko, jego leci niewysoko. Wszyscy razem zaśpiewajmy, naszym doping dajmy.